Witam Państwa bardzo serdecznie. Wszyscy wiemy mniej więcej, zakładam, jak wygląda sytuacja w Polsce. Ten kraj jest stracony dokumentnie pod rządami Donalda Tuska, a zostanie zniszczony absolutnie, gdy prezydentem zostanie Rafał Trzaskowski. Wielokrotnie o tym mówiliśmy, wielokrotnie próbowaliśmy nawracać tych zaciemnionych antypolaków, zapatrzonych na Tuska i Rafała Trzaskowskiego. Jaki będzie wynik, dowiemy się dopiero za parę godzin, gdy zostaną podane wstępne wyniki wyborów prezydenckich. Druga tura, przypominam, więc dowiemy się. Ten wynik może zostać, drodzy Państwo, zmanipulowany. To wszystko jest możliwe. W Rumunii była taka sytuacja, że na listach wyborczych pojawili się ludzie, którzy już odeszli z tego świata, ale zostały przygotowane te nazwiska właśnie po to, albo na taką okoliczność, ewentualność, gdyby się okazało, że zabraknie Rafałkowi głosów wyborczych, to wtedy dorzucimy troszkę tych głosów, czyli poparcia Rafałkowi mogą także udzielić ludzie zmarli. Wszystko wskazuje na to, że wielu ludzi będzie się musiało obudzić dopiero w Nowej Polsce w poniedziałek, w tak zwanym niemieckim landzie, bo ludzie nie chcą tego po prostu zobaczyć. Jeśli taka prowokacja zostaje przygotowana, drodzy Państwo, w komisji wyborczej w Raciborzu w szkole podstawowej numer 18, wywieszono flagę Niemiec, flagę Unii Europejskiej oraz flagę Raciborza. Nie wywieszono natomiast polskiej flagi. Proszę zwrócić na to uwagę. Zabrakło miejsca dla polskiej flagi. A dlaczego? Dlaczego tam się nie pojawił dzisiaj Grzesiek Braun? No być może jak się o tym dowie, to za chwilę zobaczymy ten incydent, bo należałoby te wszystkie flagi po prostu spalić. Spalić do szczętu. Niech zostanie z tego popiół, a tych ludzi, którzy do tego doprowadzili, postawić przed sądem, oskarżyć. I nie chcę już mówić oczywiście, co z takimi ludźmi się powinno robić. Przewodniczący komisji, słuchajcie, wezwał policję, ale do osoby, która zwróciła uwagę na brak polskiej flagi. Jak jakaś osoba w ogóle miała zwrócić uwagę na brak polskiej flagi? No, wchodzicie do tej komisji, widzicie brak polskiej flagi i widzicie inne flagi. To co robicie? Przepraszam, bierzecie i targacie te flagi po prostu i deptacie te flagi. Nie ma mowy o tym, żeby jakiekolwiek flagi tutaj obcego państwa, i to jeszcze państwa jakiego, bo tu nie mówimy o jakimś tam państewku, prawda? Mówimy o złowieszczym okupancie, który w czasie II wojny światowej dokonał na narodzie polskim takich zbrodni, I Polska poniosła takie ofiary, jak żaden inny kraj na świecie, a oni dzisiaj wywieszają flagę Niemiec. Flagę nowożytnego obozu koncentracyjnego pod sztandarem niemieckiej Brukseli. Do tego nas chce wprowadzić właśnie Tusk z Trzaskowskim. Nowe PZPR, tylko nie z siedzibą w Moskwie, ale Moskwa będzie miała duże wpływy oczywiście na Europę w dalszym ciągu, ale siedziba nowego PZPR będzie w KC w niemieckiej Brukseli. To zdjęcie już krąży oczywiście po sieci od 30 dosłownie minut, bo to jest sprawa świeżutka. Na miejscu był niejaki Tomasz Ognisty z NSZZ Solidarność. Zwrócił uwagę, że tak nie może być i przyniósł polską biało-czerwoną flagę. Przyniósł biało-czerwoną flagę. A co zrobiono z tamtymi flagami? A co na to komisja wyborcza, drodzy państwo? No, przewodniczący komisji wyborczej wezwał policję do tego pana Tomasza, stwierdzając, że on się awanturuje, bo to jest takie normalne. To jest coś tak zwykłego po prostu, że wiszą flagi obcych państw w naszym kraju, prawda? I policja przyjeżdża i upomina pana Tomasza, żeby się nie awanturował. To ja się pytam, komu służy ta policja? Zadaję to pytanie po prostu oficjalnie. Komu służy ta policja, to wojsko, te służby? Ludzie drodzy, czy wy macie coś nie tak w ogóle pod tymi kopułami? Czy tam jest jakiś umysł w ogóle? Czy tam jest jakieś polskie serce? Służycie albo jednym bandytom, albo drugim bandytom. Albo pisowcom, albo, prawda, koalicji 13 grudnia. Przecież to jest rzecz niebywała po prostu. Ktoś przynosi polską flagę. No ludzie drodzy. Przede wszystkim należało wziąć te wszystkie flagi, po prostu wynieść, wyrzucić chociażby do śmietnika. To byłby czysty akt obywatelski. Odwagi. Nie jakiejś tam odwagi pod pozorami nakładania masek w stylu Spidermana, Batmana czy Zorro, gdzie oni tutaj walczą, prawda, teraz zakładając zachodnie symbole superbohaterów, walczą z tym złem zachodnim, które próbuje na nas nanieść teraz oczywiście cała ta koalicja 13 grudnia. Należało może założyć maskę jakiegoś polskiego bohatera. Polskiego nie było bohatera, należało wykorzystywać do walki z zachodnim złem superbohaterów z zachodu. No to jest też po prostu poniekąd śmieszne, ale to już zostawiam w ogóle na uboczu. Drodzy Państwo, zdajcie sobie sprawę, co się wydarzy za parę godzin, gdy zostaną ogłoszone wstępne wyniki wyborów. Może się okazać, i bardzo to jest możliwe, bo nawet jeśli wygra Nawrocki wybory, to Tusk może doprowadzić do sytuacji, że wybory zostaną unieważnione po prostu zwyczajnie. Marszałkiem zostanie Hołownia na te 2 miesiące do czasu ogłoszenia nowych wyborów, które już nie będą miały znaczenia, bo przez te 2 miesiące to on przeforsuje takie ustawy, Że nawet ci, którzy nie wierzyli, będą się bić po prostu w twarz, będą ryczeć, że zaufali tym bandytom. Tyle lat się mówi, tyle lat się walczy o Polskę, tyle lat się uświadamia Polaków, a tu jakiś cymbał jeden z drugim nie zaufa najuczciwszej propozycji dla Polski, bo ta propaganda stwierdza oficjalnie, że to jest faszysta, prawda, albo że to jest nazista, albo że to jest skrajna, radykalna prawica, która nam krzywdę zrobi. To oni nam dopiero krzywdę zrobią. A jak słyszę, drodzy państwo, że ktoś staje przede mną i mówi, że lepiej zagłosować na Trzaskowskiego, bo on przynajmniej się jakoś prezentuje. Jak on się prezentuje? Czy wy sobie zdajecie sprawę, że ten incydent z tej komisji właśnie z Raciborza, on miał miejsce, miał możliwość w ogóle zrealizowania się, dokonania się tego haniebnego aktu na terenie naszego kraju w komisji wyborczej tylko za zgodą Tuska, Trzaskowskiego i służb w tym kraju. Ten cały szef tej komisji wyborczej za nic odpowiedzialności nie weźmie, a powinien zostać natychmiastowo pochwycony przez policję, zamknięty w areszcie i jeszcze dzisiaj przesłuchany przez prokuraturę w tym kraju. Musiałyby zostać mu postawione zarzuty. Ale zdaje się, że im już wolno jest pozwolić sobie na wstępne, oczywiście, ustanowienie tutaj nowego prawa niemieckiej Brukseli. Im już wolno jest to zrobić i od jutra będziemy prawdopodobnie witać się już, mówić dzień dobry w innym języku, ale ja się tym plugastwem nie będę hańbił i tego słowa nie wypowiem, a z głośników na ulicach będzie słychać Achtung, Achtung. To jest wielka, drodzy państwo, hańba. Jeszcze raz państwu przypominam, w komisji wyborczej w Raciborzu wywieszono flagę niemiecką, flagę Unii Europejskiej i flagę Raciborza, jakby to kogoś miało obchodzić. Kłaniam się nisko i pozdrawiam.